Któż opisać to łagodnie jego mężne sprawy walki przeciw ludom rozlicznym dokoła podjęte. On w bojach ponawianych na miazgę starą Węgrów i całą ich ziemię aż po Dunaj władzy swej schołdował. Nieposkromionych zaś Sasów tak przeważnie skromił. O Morawy i Czechy pod perłą zagarnął, Pradze książęcej stolicę swą założył, a namiestników swych wśród tego kraju postanowił. On także świętego Wojciecha w długiej pielgrzymce z wielkim uczczeniem przyjął, a ten do Prus wkroczył i tam palmy swej męczeńskiej postąpił. Po czym Bolesław na wagę złota ciało jego od Prusaków wykupił, czcią należną w grodzie gnieźnieńskim złożył. Za czasów jego Otton cesarz do grobu świętego Wojciecha celem modlitwy i przejednania przybył. Bolesław podejmował go w tych to bowiem jego czasach złoto pospolite na równi ze srebrem. Cesarz rzymski zawołał w zdumieniu całym: o, na koronę cesarstwa mego większe to jeszcze co widzę, nad wieści sławą mi głoszone. Nie jest to rzecz godna, aby takiego to męża osobliwego zwać go wesołe chwalebnie, raczej na tron królewski podniesionego diademem uświetnić. Przy tych słowach diadem cesarski, zdjąwszy z swej głowy, na głowę Bolesława w zakład przyjaźni go włożył. Dał mu w upominku gwóźdź z krzyża pańskiego wraz z włócznią Maurycego Świętego, za co go wzajem Bolesław ramieniem świętego Wojciecha obdarował. Cesarz zamianował go bratem i sprzymierzeńcem cesarstwa, a ludu rzymskiego przyjacielem i towarzyszem postanowił. Nadto cokolwiek z nawałnic kościelnych w krainie Polaków.
Cesarz zamianował go bratem, sprzymierzeńcem cesarstwa, a ludu rzymskiego przyjacielem i towarzyszem postanowił nadto cokolwiek z nadawnictw kościelnych w krainie Polaków. Tych to bowiem jego czasach złoto pospolite na równi ze srebrem. Cesarz rzymski zawołał w zdumieniu całym. O, na koronę cesarstwa mego. Większe to jeszcze, co widzę, nad wieści sławą mi głoszone.